Kochani, zjawiła się Targusia. Już jej tak dawno nie widziałam, martwiłam się o nie, o nią. Tak myślałam, że korzysta z wolności, tak szybko jej nie zobaczę, ale kurczę, w końcu jest. Zaraz ją tu namierzę, zaraz ją pokażę. O, tutaj, tutaj jest. Ze swoim znacznikiem, tym starym od hodowcy. Yy, o, to jest Targulka. Tutaj chciałam złapać gołąbka, który ma zaplątane obie nóżki. I Targusia mi gdzieś tutaj się spłoszyła. No ale ważne, że jest, że sobie radzi. Targusia, przypominam, to ta, która miała szyty cały bok. A tutaj właśnie chciałam złapać. O, jest, jest, Targulka jest. Jest tutaj. Na pierwszym planie. O, jest Targusia. Jest, kochani, trochę się mota gołąbeczek. Nie chcę, żeby tutaj się za bardzo przestraszył. Ale już złapany. Znaczy drugiego złapałam. Jednego wezmę do domu, zaraz będę dalej pokazywać. Kochani, to oczywiście pomyliłam imię tu, bo tu w międzyczasie muszę przecież z ludźmi się szarpać o gołębie. No oczywiście to nie Targusia, tylko Radzi. Radziś to zaraz Żonkowa, to był Rawi, Rawi. Rawi, kochani, to był Rawi, a tu złapałam gołąbka, o, proszę. Proszę, jakie o, sznurki, jak pozaciskane nóżki. Trzeba tu mu to wszystko oplątać, odplątać, opatrzyć, zobaczyć, czy nie ma piórojadów. Tu jakieś nitki, tu jeszcze jakieś inne nitki. Hmm. No tu jedne, tu inne. No chyba to w ogóle... Och, na gołąbka spadło wszystko, co tylko możliwe. Obie nóżki zaplątane. Dobra, już go uwalniam. Kochani, w międzyczasie to musiałam z panią podyskutować starszą. Starsza czy młodsza, no wszystko jedno. No akurat taka tutaj chciałam jej uświadomić, czy się gołębie karmię, czy nie. Yy, pomyliło mi się imię. Oczywiście to, kurczę, był już, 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 kochanek, już. Nóżki tu złączone, żeby sobie nie, nie zaciskał. Yy, to oczywiście nie, nie była Targusia. No Targusia to jest Zosi przyjaciółka, tylko i nie był to Radziś z Radzionkowa, tylko był to Rawi z Rawicza, kochani. Pomyliłam imię. Tego już tutaj opatruję. Jeszcze tutaj chciałam pokazać, jak to wszystko pozaciskane na tych nóżkach. O, jak mocno. I nitka, to było oba, oba, obie nóżki związane. No tu już martwy robi się paluszek, ale nie wiem, no może się jeszcze uratuje. Może się jeszcze uratuje. Będzie gołąbeczek na dworzu, to może jakoś to krążenie wróci.
Tak wyglądają uwolnione nóżki. No nie ma ran na szczęście. No ten paluszek to już raczej on będzie martwy i tu będzie tak stopniowo jeszcze po prostu ta martwica wchodziła. Tutaj dziubulek jest. Piórojadów bardzo dużo. Na piórojady też wysypany przy okazji. I już zaraz wypuszczam gołąbeczka. Zaraz wypuszczam gołąbulka. Gołąbeczek no sposzył się tu razem ze statkiem, ale jest u góry na sklepie, a tutaj jest właśnie w tym statku, gdzie jest Rawi, jest też taki lotnik. Aż pokazywałam tego gołąbka. On taki bielasek, taki, a z daleka to widzę, że to jest ten gołąbek, a nie inny. <laughs> Tak, taki jaśniutki jest. Taki jaśniutki. No i Rawi, Rawi ma się dobrze, to najważniejsze, że go kurczę w końcu spotkałam, bo to już, no, już spory czas minął, jak ja go wypuściłam i nie mogłam go po prostu zastać tu nigdy.